Dzisiaj upiekę ciasteczka owsiane. Tradycyjnie bez jajka i bez cukru. Potrzebujemy sto gramów płatków, jednego dojrzałego banana, jeden mus jabłkowy bez cukru, piętnaście gramów mielonych migdałów, dziesięć sztuk całych migdałów, które trochę posiekam, oraz piętnaście gramów suszonej żurawiny. Banana rozgniatamy widelcem. Tak, nie mamy cierpliwości, to miksujemy. Dodajemy mus jabłkowy. Całość mieszamy i dodajemy nasze bakalie. Całość dokładnie mieszamy. Na koniec dodajemy płatki, łączymy i zostawiamy na piętnaście minut, aby masa zgęstniała. A płatki muszą zmięknąć. Jak w mordę szczelił, czyli udało mi się trafić dwadzieścia ciasteczek. Kupiłam matę do pieczenia, więc wykorzystam ją do sprawdzenia, jak się piecze na niej ciasteczka. Masę układamy za pomocą łyżki, lekko rozgniatamy. Wyjdzie pewnie dwadzieścia ciasteczek. Ciasteczka będą się teraz piekły w piekarniku po dwadzieścia pięć, maksymalnie trzydzieści minut w temperaturze stu siedemdziesięciu stopni. Ciasteczka upieczone, same odklejają się od maty. Nawet nie trzeba nic robić.